Dziennik kapitana Artura Sitkiewicza. Data 28 stycznia 2321. Dzień 27. Ewolucja szybsza niż światło? Okej. Co masz dla mnie, doktorku? Tak się zawsze zaczyna rozmowa z tym etycznie niepewnym naukowcem. Spotkanie odbyło się w moim gabinecie, jeśli można to tak nazwać. Doktor, jak obiecał, tak przyniósł raport z badań różnych form Antaxan. Wstawię tutaj zapis audio z tego spotkania. To się definitywnie przyda w oficjalnych zapisach. Kto wie, może kiedyś będzie to podczas nauki o historii.
Kapitanie, jak obiecałem, oto nowe informacje dotyczące biologii Antaxan. Jest to naprawdę fascynujące.
Okej, już się tak nie fascynuj. Lepiej tłumacz i tym razem prostymi słowami. Pamiętaj, że jestem żołnierzem, nie naukowcem.
Antaxan Hive Dominion składa się z paru różnych gatunków. Wiadomo, Antaxanie to główny gatunek, który dominuje wśród atakujących. Jednak co jest bardziej fascynujące, to najwyraźniej to, że oni mają zdolność do manipulacji DNA.
Jak to?
Dla przykładu, ich biostatki to żywe stworzenia, które zostały zaprojektowane tak, aby miały miejsce na żołnierzy, możliwość bronienia się w pustce kosmosu oraz, oczywiście, możliwość podróży naświetlnej.
Okej, to już wiemy po skanach. Czy wiesz, jak to jest możliwe?
Tak i nie. Wiem na pewno, że możliwość podróży kwantowej jest spowodowana bioinżynierią Antaxan na swoich biostatkach. Prawie każdy statek ma taką możliwość, jednak Lewiatan, ten wielki robak przypominający wieloryba, jest zdolny do wygenerowania większego pola kwantowego niż on sam. Moja teoria jest taka, że Antaksanie zdominowali swój ekosystem, zniewalając wszystkie inne stworzenia i na przestrzeni całej generacji manipulując ich DNA w celu stworzenia narzędzi. Nawet sami siebie zmienili, aby móc spędzić godziny w pustce kosmosu oraz szybciej leczyć rany.
To by tłumaczyło ich wytrzymałość.
No, dokładnie. Każdy element ich uzbrojenia jest żywy. Gdybyśmy mogli, to bardzo bym chciał porwać parę bioinżynierów Antaxan w celu pobrania tej cennej wiedzy.
Wymuszona ewolucja... Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ty chcesz to samo zrobić z nami?
A czemu by nie? Już teraz manipulujemy genami w celu wydłużenia życia, leczenia raka, w niektórych przypadkach nawet naprawienia genetycznych defektów. Jednak ta wiedza, ta ekspertyza bioinżynierii by pozwoliła nam o wiele więcej. Górnik? Czemu nie cztery ręce? Naukowcy? Może większy, bardziej złożony mózg. Wyobraź sobie to, Artur. Żołnierze ze skórą z twardą jak stal, zdolnych do przetrwania czegokolwiek. To oferuje nam ta wojna.
Ech, Chryste, doktorze. Zgodzę się z tobą, że manipulacja DNA jest przydatna. Bozia wie, że ja z tego skorzystałem już nie jeden raz. Lecz to, co ty proponujesz, to stworzenie zupełnie nowych gatunków na bazie skromnego człowieka.
Wysłuchaj mnie. Antaksanie to jak na razie jedyna żywa cywilizacja kosmiczna, jaką mamy w tym kosmosie. Ja tylko proponuję, aby Konfederacja stworzyła parę własnych kosmitów, żebyśmy nie byli samotni we wszechświecie.
Ej, dzięki Bogu, że nie jesteś odpowiedzialny za decyzję w Konfederacji, bo już bym tutaj siedział z tytanowym zadkiem i oczami na podczerwień. Dziękuję za raport, tylko nie rób niczego, co by mnie zmusiło do egzekucji. Ciebie.
Oczywiście, kapitanie.
Więc tak, bioinżynieria, jaką doktor sugeruje, jest ciekawym rozwiązaniem na problemy ludzkości w kosmosie. Lecz szczerze, gdyby nie był mi tak potrzebny, to bym go zastrzelił na miejscu za takie myśli. Wysyłam ten cały zapis do centrali w nadziei, że po konflikcie doktor spędzi trochę czasu w kolonii karnej.